Mm hmm. Set the bira moral purviny sound. Oh ab to you, ah abche you seek him buddy більше a brkuitini. O up to you a oh, Smaragdwo niebo, czeka je na zawtra, ja idu do tebe, ja idu nazad, smaragdwo niebo, gaduj balzania, ja idu tebe, ja idu nazad, smaragdwo niebo, smaragdy niebo. Mm -mm w smarach, gdy w niebo wysyłali piosenkę na jakiegoś miejsca mojemu słowu sercu, to dodał się wojna i w dzisiejszej hondynie, próbuję wczoraj, próbuję im, tak dla kary, zciemnąć, skazać słowa. Mm, smaragd de vo nebo, Czekaję na zatra, ja idu tebe, ja idu na zat, smaragd nebo. Sandu i bazania, ja idu tebe, ja idu na zat, smaragd nebo. Smaragd nebo. Mm. Смарагд в об небо. Селан кво неба. Чекає на завтра, я йду тебе. Я йду назад. Смарагд в небо. Радуй Божаня, я йду до тебе. Смарагд в небо. Чекає на завтра, я йду -ну до тебе. já jdu na zacmárák neba. nebo shaduj ja já jdu tebe mm -mm -mm, Smarák neba. v čeká je na zátra, já jdu do tebe, já jdu na zát, smarák ty v okněba, zhaduj já jdu tebe, já jdu na Подписись на мой канал.